Radio Leliwa. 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 Radio Leliwa.
Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa. Radio Leliwa.
Radio Leliwa.
Numer jeden nad Wisłą, Sanem i Wisłoką.
Radio Leliwa.
Radio Leliwa, Tarnobrzeg sto cztery i siedem F M. Radio Leliwa, Sandomierz sto cztery i siedem F M. Radio Leliwa, Stalowa Wola dziewięćdziesiąt trzy i pięć F M. Radio Leliwa, Mielec sto dwa i cztery F M.
Radio Leliwa. W Dębicy na osiemdziesiąt dziewięć i dwa. Chwila relaksu z Radiem Leliwa. W Tarnobrzegu na sto cztery i siedem.
Radio Leliwa, Nisko Stalowa Wola dziewięćdziesiąt trzy i pięć F M.
Od dziewiątej do dziesiątej złota godzina w Radiu Leliwa, czyli utwory nieco starsze.
Radio Leliwa.
Złoty poranek w Radiu Leliwa, czyli utwory nieco starsze.
Lato z przebojowym charakterem, czyli wakacyjna muzyka w Radiu Leliwa. Nad wodą, pod namiotem, w kafejce czy ogrodzie. Lato z przebojowym charakterem. Radio Leliwa. Na wakacje gramy gorąco.
Wakacje z Radiem Leliwa. W Stalowej Woli na dziewięćdziesiąt trzy i pięć. Miłego lata z Radiem Leliwa. W Dębicy na osiemdziesiąt dziewięć i dwa. Letni czas w Radiu Leliwa. W Mielcu na sto dwa i cztery. Wakacje z Radiem Leliwa. W Staszowie na sto dwa i cztery. Miłego lata z Radiem Leliwa. W Stalowej Woli na dziewięćdziesiąt trzy i pięć. Lato w Radiu Leliwa. W Nisku na dziewięćdziesiąt trzy i pięć. Letni czas w Radiu Leliwa. W Staszowie na sto dwa i cztery. Miłego lata z Radiem Leliwa. W Mielcu na sto dwa i cztery.
To jest Radio Leliwa.
Numer jeden nad Wisłą, Sanem i Wisłoką.
Radio Leliwa.